Dzień dobry. Polska jako kraj znajduje się bardzo w nieciekawej sytuacji. Stany Zjednoczone od kilku dekad próbują nam dać wizę. I tych wiz nie ma, tak? To dowodzi na to, jak Ameryka postrzega kraj Polskę, tak? No i mamy potężną Rosję, która ma apetyty takie ala i pro, jak smok. Pożera wszystko, co napotka, tak? No to jest wydarzenia z przeszłości, z teraźniejszości. To jest taki potężny smok, tak? Wszystko pożera, co napotka na swojej drodze. I ma apetyty na hegemonię, tak? Taką politykę stosuje stricte pan Władimir Putin, tak? Tu nie ma owijania w bawełnę. To jest silna ręka, która jest propatriotyczna dla własnego kraju, w tym przypadku Rosji, tak? W tym przypadku Rosji. No, Europa Środkowo-Wschodnia, w tym Polska, już jest zalana tą prorosyjską mentalnością, tak? I nie tylko, tak? Ludzie, którzy analizują i patrzą, spostrzegają, to wiedzą, co tak naprawdę się dzieje w kraju naszym, a mianowicie w Polsce, tak? I nie tylko. Na wschodniej części Polski, czyli Białoruś, Ukraina. Rosja jest hegemonem w tym rejonie, tak? Regionie, tak. Unia Europejska jest słabiutka, tak? Dlatego powstała Unia, bo kraje w środkowej Europie nie poradzą sobie w razie wojny, tak? Ogólnie i na zachodzie kraje sobie nie poradzą. Mimo że dysponują nomen omen bronią jądrową, to sobie nie poradzą, tak? A Rosja może, jakby chciała, to by, drodzy Państwo, nie ma co się oszukiwać, już dawno by mogła zrobić małe co nieco, jeszcze de facto jakby zawarła stricte sojusz z Chinami, to nie ma Europy. Nie ma Europy. No jest tragicznie, jest przerażająco, tak? Jest przerażająco, ale nie z takiej sytuacji się Polska nie była na mapie i się odrodziła, tak? Była czyste, stricte teoretyczna, tak jak pan powiedział Sienkiewicz. No, tylko teoretyczna. Do tego są niezbędni mocni sojusznicy, tak? Żeby Polska powróciła znów na mapę i stała się niepodległa i odgrywała w tym regionie jakąś znaczącą rolę.
Na ten czas jest teoretycznym państwem, tak. I słabym, bardzo słabym, tak. Nawet USA nie liczą się z Polską. Dla przykładu wizy, tak. Wizy to jak Stany Zjednoczone traktują de facto Polskę w postaci przez pryzmat wiz. Kilka dekad nie możemy się doprosić, tak. To jest taki sojusz, tak. No ja się śmieję, ale paradoksem bardziej <laughs> Rosja jest sojuszniczym państwem, aniżeli Stany Zjednoczone, tak, USA. No ale Rosja ma apetyty czysto jak ten smok. Very, very dangerous country in Russia. Dragon. Smok. Po prostu smok. Czyli pan Władimir Putin. Na ten czas taka sytuacja dzieje się na naszych oczach. Jaką ujrzymy przyszłość, czas pokaże. Nie warto się bać. Trzeba być odważnym, bo strach jest już synonimem niewolnictwa. To tyle.